Pokój dobro, kochani. Dzisiaj mamy wtorek, szesnastego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w Ewangelii apostołowie, kiedy odpłynęli od brzegu, zorientowali się, że zabrali tylko jeden chleb i zastanawiali się, kto jest temu winny. Zaczęli obwiniać siebie nawzajem. Jezus wkroczył i powiedział: strzeżcie się kwasu faryzeuszów, kwasu Heroda. Kiedy Jezus mówił o kwasie, miał na myśli ferment, jakąś zgniliznę, jakąś pleśń. Mówiąc o kwasie faryzeuszów, miał na myśli, że faryzeusze są na zewnątrz ludźmi porządnymi, pobożnymi, natomiast wewnątrz coś się dzieje, coś tam fermentuje w nich, jakieś zło. Nieustannie szukają jakiegoś haka na Pana Jezusa i chcą Go oskarżać, tak jak apostołowie później zaczęli oskarżać siebie, kto nie wziął tych chlebów. Mówiąc o kwasie Heroda, Jezus miał na myśli, by przypadkiem jego postawa nie była zgorszeniem dla innych. Wiadomo, że Herod był tylko marionetką Cezara, właściwie tylko był takim pozerem i czerpał z tego zyski. Był człowiekiem rozpustnym, pysznym, pustym. Jezus mówi: strzeżcie się kwasu Heroda, żebyście wy przypadkiem nie chcieli być tacy jak on. Kochani, u mnie w domu rodzinnym na balkonie przez całą zimę mieliśmy kilka skrzynek jabłek. Co jakiś czas wybieraliśmy sobie te jabłka, ale również mama lub tato musieli przez całą zimę co jakiś czas otwierać i patrzeć, czy przypadkiem nie ma tam jakiegoś jednego zgniłego jabłka, dlatego że od niego zaczynały gnić inne pozostałe. Jezus dzisiaj mówiąc, strzeżcie się kwasu faryzeuszów, kwasu Heroda, miał na myśli, abyśmy, aby to, te nasze zdrowe relacje z Panem Bogiem, z innymi ludźmi nie były zakwaszone przez zły przykład Heroda lub faryzeuszów. Nie wiem, czy spotkaliście się z takim stwierdzeniem, ty lepiej nie siej złego fermentu. Albo na przykład on przychodzi, po prostu wszystko zakwasił, w takim znaczeniu, że mieliśmy dobrą atmosferę, a przyszedł i tak kwasił, kwasił cały czas, mówił o takich negatywnych, złych rzeczach, że humor się wszystkim pogorszył w całej grupie. Kiedy miała miejsce przepychanka słowna pomiędzy apostołami, kiedy oskarżali się, kto z nich jest winny tego, że tylko jeden chleb wzięli dla apostołów i dla Pana Jezusa, to Pan Jezus przypomniał im, ile koszów ułomków zebrali, kiedy nakarmił takie rzesze za pierwszym i za drugim razem. Oni przypomnieli sobie to wszystko. Jezus pytał ich, czy jeszcze nie rozumiecie? I tak jak apostołom kiedyś Pan Jezus zadawał pytanie, czy nic nie rozumiecie, również Pan Jezus zadaje dzisiaj Tobie to pytanie. Czy rozumiesz coś z tego cudownego rozmnożenia chleba za pierwszym i za drugim razem? Czy rozumiesz coś z tej Ewangelii? Otóż odpowiedź jest taka.
Na twoją trudną sytuację nie jest zakwaszanie rzeczywistości, nie jest oskarżanie innych i siebie i narzekanie, ale rozwiązaniem dla tej trudnej sytuacji jest Jezus, jest Jego obecność. Jeśli Jezus będzie z tobą w tej twojej trudnej sytuacji, to coś, co wydaje się niemożliwe, nakarmienie na przykład pięciu tysięcy ludzi albo czterech tysięcy ludzi, to, co wydaje się niemożliwe, dla Jezusa zawsze jest możliwe. Kochani, abyśmy pamiętali, że kwas i zgnilizna i pleśń jest zaraźliwa, tak samo jak zgorszenie jest zaraźliwe, przyjmijmy Boże błogosławieństwo, abyśmy pamiętali, że jeśli Jezusa mamy w sercu, to nie musimy narzekać, nie musimy zakwaszać tej rzeczywistości, ale cieszyć się, że Pan jest z nami. I kiedy Pan jest z nami, to mamy już wszystko. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.